W kolejny piątek witam serdecznie i zapraszam na wieść gminną. W tym wydaniu odwiedzimy kilka szkół podstawowych w naszej gminie, a na początek zaglądamy do szkoły podstawowej gminy Oleśnica, która od szóstego czerwca nosi oficjalnie imię Adama Mickiewicza. Relacja filmowa z wyjątkowego wydarzenia jest dostępna już na kanałach social mediowych Szkoły Podstawowej Gminy Oleśnica imienia Adama Mickiewicza w Oleśnicy. A my przenosimy się do Sokołowic, do Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego. Tam miało miejsce uroczyste podsumowanie projektu Mistrzyni Szymborska pod hasłem Artystyczny piknik z Szymborską. Podczas spotkania uczestnicy prezentowali swoją wiedzę i talenty w następujących kategoriach: drużynowym quizie wiedzy o poetce, pięknym czytaniu utworów noblistki, recytacji, interpretacji muzycznej oraz rysowaniu portretów poetki. I na koniec przeglądu wydarzeń w szkołach przenosimy się do Ligoty Małej, gdzie uczniowie prezentowali dzisiaj swoje talenty w szkolnym konkursie Mam Talent. W ubiegłą niedzielę rozstrzygnięto rozgrywki piłki nożnej seniorów o Puchar Wójta Gminy Oleśnica. Zwycięzcę poznano dopiero w ostatniej kolejce. Po ostatnim gwizdku sędziego w sezonie to drużyna ze Smolnej mogła cieszyć się ze zdobycia tytułu mistrza rozgrywek gminnych w piłce nożnej seniorów w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Miejsce na podium wywalczyli jeszcze zawodnicy z Nieciszowa i Świerznej. Podsumowanie rozgrywek piłkarskich seniorów o Puchar Wójta odbędzie się siedemnastego czerwca podczas pikniku z kulturą i sportem na boisku sportowym w Boguszycach Osiedlu. A podczas pikniku zaplanowaliśmy zabawy sportowe, animacje artystyczne, znakowanie rowerów dmuchańce oraz przejażdżki rikszą. To tylko niektóre z zaplanowanych atrakcji w sobotę, siedemnastego czerwca w Boguszycach Osiedlu. Startujemy o piętnastej, zapraszamy wszystkich. Coroczna impreza rozpocznie się od dekoracji drużyn sportowych seniorów, młodzików i juniorów młodszych, którzy w minionym sezonie walczyli o puchar. Podczas wydarzenia odbędzie się też wyjątkowy mecz nieoczywistych zawodników, a na zakończenie spotkania koncert zespołu Dżentelmeni.
Podczas pikniku będzie możliwość pomocy w rehabilitacji Mirosława Jankowskiego oraz Mateusza Kołomańskiego. Organizatorami pikniku z kulturą i sportem są Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Gmina Oleśnica oraz Gminny Ośrodek Kultury Oleśnica. Spotkanie seniorów z Nowoszyc, Zarzyska i Wszechświętego z Marcinem Kasiną, wójtem gminy Oleśnica, odbyło się wczoraj, w czwartek piętnastego czerwca w Świetlicy we Wszechświętem. Zakończyliśmy zajęcia dla dzieci w Sokołowicach w ramach projektu Cyfryzacja Goków. Na ostatnich zajęciach za pomocą dostępnych aplikacji robiliśmy intro do filmów oraz edytowaliśmy krótkie filmiki. A my już dzisiaj zapraszamy na wyjątkową noc. Noc świętojańską. dwudziestego czwartego czerwca od godziny osiemnastej przy Świetlicy we Wszechświętem. Noc świętojańska, przegląd pieśni a cappella. Poza wyjątkowymi doznaniami muzycznymi zaplanowano między innymi rodzinną grę terenową, szukanie kwiatu paproci z atrakcyjnymi nagrodami, konkurs wianków świętojańskich, również z nagrodami oraz wyjątkowy koncert instrumentalny. A na zakończenie pokaz ogniowo-pirotechniczny w wykonaniu grupy artystycznej Kabum. Dieta dla osteoporozy to temat ostatniego wykładu Uniwersytetu Trzeciego Wieku Gminy Oleśnica w tym roku akademickim. Spotkanie poprowadziła Katarzyna Szpak, a w przyszłym tygodniu już zakończenie spotkań i rozpoczęcie wakacji. W przyszłym tygodniu rozpoczęcie wakacji nie tylko dla studentów seniorów, ale dla wszystkich uczniów. Do tego czasu życzymy dużo słońca. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.